Dzień dobry Państwu. Dziś 21 czerwca. Dzień szczególny, ponieważ to Dzień Przedsiębiorcy. Święto wszystkich Państwa, wszystkich tych, którzy prowadzą biznes w Polsce. Właścicieli firm mikro, małych, średnich i tych dużych. Wszystkim Państwu, nasi drodzy przedsiębiorcy, życzymy samych sukcesów, ale życzymy również tego, żeby prowadzenie firmy było prawdziwą przyjemnością. Chcemy Wam w tym pomagać. Zapraszamy w związku z tym do Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Zapraszamy do kontaktu z nami, do kontaktu z naszymi pracownikami.
Z okazji Dnia Przedsiębiorcy życzę Wam, drodzy przedsiębiorcy, ci, którzy jesteście solą tej ziemi, tak niektórzy też mówią, żeby po pierwsze wasi klienci byli przewidywalni, zatrudnienie w waszych firmach było stabilne, żeby poszukiwanie pracowników nie było tak żmudnym procesem, żeby najlepsi pracownicy w firmie zostawali. Czasu na rozwój, czasu również dla bliskich i tego, żeby powoli, konsekwentnie zdobywać rynki, nie tylko polskie, ale też zagraniczne, rozwijać produkty, poszerzać ofertę. I też, żebyście mieli możliwość zerknięcia do tego, co też instytucje publiczne mają do zaoferowania w najbliższym czasie, a rzeczywiście szykuje się sporo przedsięwzięć i programów, które mają Was wspierać. Mówimy o eksporcie, mówimy o cyfryzacji, mówimy o zasobach ludzkich, mówimy o podboju zagranicznych rynków, mówimy o innowacjach. Jako Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości w najbliższych miesiącach i latach będziemy mieli sporo do zaoferowania. To nie tylko Krajowy Plan Odbudowy, ale też nowa perspektywa unijna czy różne programy rządowe. Zachęcamy do tego, żebyście śledzili naszą ofertę, bo być może będzie ona cegiełką do waszego rozwoju.
Drodzy przedsiębiorcy, chciałbym wam bardzo serdecznie pogratulować, ponieważ poradziliście sobie w czasie bardzo trudnym, czasie pandemii. Działaliście w bardzo trudnych warunkach w czasie kryzysu, który wygląda na to, że wspólnie przezwyciężymy. Gospodarka powoli wychodzi na prostą i chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, tak abyście w przyszłości odnosili jeszcze większe sukcesy.